Podróże, zagadki i krowia głupawka. Lubicie jazdę samochodem? Ja nie za bardzo. Mam wrażenie, że strasznie marnuję wtedy czas. Zwłaszcza kiedy są korki i ciągle stoi się w miejscu. Bo jeszcze jak się jedzie, to przynajmniej coś się dzieje. Można obserwować zmieniające się krajobrazy albo wyobrażać sobie, że bierze się udział w wyścigu. No ale cóż, jak się lubi wycieczki, a jak wiecie, w mojej rodzinie wszyscy je uwielbiają, to należy się pogodzić z tym, że najpierw trzeba dojechać na miejsce. A to oznacza czasem nawet kilka godzin bezczynności w samochodzie. No, z tą bezczynnością to oczywiście trochę przesadzam, bo mimo że musimy siedzieć grzecznie zapięci w fotelikach, to organizujemy sobie różne zabawy. Opowiadałem już kiedyś na przykład o ulubionej grze Mańka, czyli trębacz kwiatek. Ale to nie jedyny sposób na zabicie nudy. Najprostszy, który niestety dosyć szybko się nudzi, to liczenie, kto zobaczy więcej żółtych samochodów. Trzeba głośno krzyknąć Gulbil i klepnąć innego gracza w ramię. Mamie nie bardzo podoba się ta zabawa, więc z reguły szybko proponuje coś innego. Najczęściej jest to gra w moje oczy widzą coś na literę i tu podaje się literę, na którą zaczyna się coś, co się właśnie widzi. A pozostałe osoby zadają pytania, na które można odpowiedzieć tylko tak lub nie. Wygląda to mniej więcej tak. Moje oczy widzą coś na literę P. Yy, czy to żyje? Tak. Czy to jest człowiek? Nie. Hmm. Czy to jest w takim razie roślina? Nie. Aha, czyli to będzie zwierzę. Hmm. A czy to umie latać? Nie. No to w takim razie to będzie jakieś nielatające zwierzę. Już wiem! Pies! Tak, bardzo dobrze. Inną odmianą tej gry są po prostu zagadki. Chociaż w przypadku naszej rodziny nawet zwyczajne zagadki mogą przybrać niezwykłą formę. Opowiem wam, jak graliśmy w tę zabawę po raz pierwszy. Jechaliśmy nad morze, a więc bardzo daleko od naszego domu i droga okropnie nam się dłużyła. W pewnym momencie szampon krzyknął. Mam pomysł. Zagrajmy w zagadki. Mamo, nie pozwól mu! W głosie Mańka słychać było wyczuwalny strach. Ale dlaczego? To bardzo dobra propozycja, zdziwiła się mama. Ja nie chcę, bo będzie bolało. Szampon zawsze tak robi, że boli. Płaczliwym głosem skarżył się Manio. Synku, co ty opowiadasz? Zagadki nie bolą. Nie wierzę. Ostatnio, jak mnie szampon ciągnął zagadki, to mi się strasznie wrzynały w skórę, aż, aż miałem odciśnięty ślad.
Ha, ha, nie zagadki, tylko zagadki, uśmiechnęła się mama. Czyli takie zgadywanki, Maniusiu. Na przykład, co to jest? Duże, uwielbia pływać, jest bardzo niebezpieczne i mieszka w Afryce. Ech, gdyby nie ta Afryka, to powiedziałbym, że szampon, ale tak to chyba hipopotam, odpowiedział Maniek, jednocześnie pokazując szamponowi język. Ej, nie przeginaj, bo faktycznie zrobię ci zagadki zamiast zagadek. Na szczęście mama szybko wkroczyła do akcji, wymyślając kolejne zadanie, bo inaczej pewnie doszłoby do rękoczynu. Czasami nowe zabawy tworzą się same, zupełnie przez przypadek. Pamiętam, jak kiedyś, może nawet to było podczas tej samej podróży nad morze, jechaliśmy długi czas wśród pól. Wokoło pustkowie, żadnych zabudowań ani ludzi, a na polach mnóstwo krów. No i się zaczęło. Tym razem zabawę sprowokował tata, który bardzo lubi różne słowne przekomarzanki. Swoją drogą to bardzo ciekawe słowo i tata na pewno zapytałby w tym momencie, dlaczego mówi się przekomarzać, a nie na przykład przepajęczać albo przemotylać. Ja też kiedyś zadałem mu pytanie tego typu, dlaczego się kogoś śledzi, a nie karpi. I śmiał się jak z najlepszego żartu. Ale dobra, miałem opowiadać o tych krowach. Hmm, patrzcie ile krów, zaczął tata. Ciekawe skąd się tutaj wzięły. Pewnie je przywożą jakimiś ciężarówkami. Albo kaubusem, ze śmiechem dodała Ruda, która jest zafascynowana językiem angielskim i nawet będzie go rozszerzać na maturze. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak można rozszerzyć język. Ten z buzi to można by jakoś próbować rozciągać na boki, robiąc głupie miny, ale język, którym się mówi? Muszę ją kiedyś o to dopytać, bo nie lubię, gdy czegoś nie rozumiem. A co to kaubus? Zaczął dopytywać Maniek. No wiesz, skoro cowboy to chłopiec od krów, to kaubus to będzie specjalny krowi autobus, rzeczowo wyjaśniła Ruda. Aha, hmm. A wiecie, jakie są ulubione ćwiczenia gimnastyczne krów? Yy, nie mamy pojęcia, odpowiedzieliśmy chórem. Fikałki, <laughs> zaśmiał się Maniek. No i przez kolejne pół godziny mieliśmy totalną głupawkę przy wymyślaniu najróżniejszych krowich zagadek. Na przykład, jakie dania zamawiają krowy w restauracji? Kałamarnicę z pieczonym bakałażanem.
A jakie są ulubione krowie lody? No, oczywiście, że kakaowe. Jak się nazywa czarna owca w rodzinie krów? To będzie zakałarodu. A czego używają krowy do zaznaczenia, na której stronie skończyły czytać książkę? Specjalnej zakładeczki. Im dłużej jechaliśmy, tym bardziej bezsensowne pomysły wpadały nam do głowy. Ale wiecie co? Dzięki temu czas bardzo szybko nam umykał.